Witam was w kolejnym odcinku, jestem TheVegath. No i zaczynamy y, kończyć nasz domek. Y, magazyn już mniej więcej zacząłem tutaj robić, lecz no to jest taki... Pff, tak, na razie wykopałem tylko. Y, chwila sobie zobaczę, ile będę nagrywał. Y, trzydzieści. Mhm. Dobra, dobra, to już będę wiedział. Eee... Okej. Tak, ten mining scroll, na razie nie będę nic z tym robił. Cloned boots, na razie sobie też odstawię. Te jakieś duperele, tak, bo w sumie przydało nam się dosyć dużo drewna. Ale niestety, o, ironowe te. Okej. Okej, okej. Pozbieramy ten, te śmiecie całe. Weźmie wszystko? Chyba weźmie. Kurna. Odkurzacz. Okej. Oj, chwila, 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 chwila. Okej, dobra. Nagrywa się. Yy, no to postanowiłem, że tutaj sobie zrobimy... Oj, nie, nie, nie. Chwila, będzie trzeba trochę więcej tego drewna narąbać. No, niestety YogBox nie ma wgranej takiej, takiego modu. Znaczy Timber mod jest wgrany, ale powinien mieć też takiego, taki mod, yy, że od razu zasiewa to. Można to znaleźć od razu z, z Timber modem, ale tutaj nie ma. Tak będę musiał sobie ręcznie to wszystko zasiewać. A to dodatkowy czas, nie? Dobrze. Eee, tak myślałem, czy nie zrobić przypadkiem mm, już sam te, te, tego domku to wszystko wykończyć, ale jednak słuchajcie, uznałem, że kurde, no zrobię już wszystko na gotowe i po prostu wiesz, wiecie, nawet nie będziecie wiedzieli, jak to wszystko zrobić. Znaczy, zrobić to nie jest trudno, bo ja robię taki na początku prowizoryczny taki magazynek sobie, później tak jakoś sobie rozbuduję. A na razie nie wiem nawet, czy tu będę mieszkał. Yy, wiem, że dosyć długo. Zobaczymy, czy spodoba mi się to miejsce, bo na razie coś tak dziwnie zacząłem. Ale nieważne. Yy, tak, pójdziemy sobie do crafting table. O, dosyć dużo tego drewna. Wszystko sobie zrobimy i z wszystkiego skrzyneczki zrobimy. O, akurat mamy tu trzydzieści dwie skrzynki. Nawet chyba za dużo. Ale no co. Dobra, zrobimy tak. Mm.
Tak, tylko że tu będzie trzeba zrobić półpłytki. No, to będzie to chwilka. Cobblestone, mamy cobblestone'a. Zrobimy z dziesięć tego. Ok, mamy sześćdziesiąt. I... A chwila, jeżeli zrobię tak, też będzie otwierać? Nie, nie będzie. Nie, to lipa w sumie. To zrobię tak. E, a tutaj walnę. O, tylko że teraz tak ciemno tam jest. Dobra, ale no w sumie nie ma jakiejś tam różnicy. <laughs> Kurde, tak się myślałem. Oj. Że skrzynki. Że za dużo skrzynek, a jednak... Jednak jest... Chwila, dlaczego tu jest ciemno się zrobiło? Aha, bo ja to mogę sobie położyć niżej, tak? Oj. O. I tak od razu będzie lepiej. No. Tutaj sobie już od razu postawimy, żeby było łatwiej. O. Skrzynki. Tutaj pochodnie w sumie by się przydały trochę, bo już nie ma. Kurde, po co ja to w ogóle trzymam to? Ja sobie to powinienem na strzały przerobić, o. Dobra. Eee, Okej, tu jeszcze. Ciach, ciach. No i teraz będziemy robić tabliczki, uporządkowywać to wszystko do, do tych. W sumie możemy tu jeszcze sobie zrobić yy, o, magazynek. Węgla nie wykopuję całego, nie chce mi się na razie. Teraz w sumie lubię kopać węgiel, <laughs> ale tylko na Minecrafcie na tym jeden trzy dwa, yy, ponieważ expa się dostaje i naprawdę można dosyć duży level yy, zrobić, nie zabijając żadnego potworka. Przez sam węgiel, jaki się tam zdobywa, przez ten cały exp, to naprawdę dosyć dużą sumkę można uzbierać tego expa. Yy, Okej, tam są konie. Chyba was zabiję. O, skórę dajecie. W sumie chyba mi niepotrzebna na razie. Ale expa też dajecie. Dobra, wy chyba nic nie dajecie. O, kostkę mam! Dobra, nieważne. Nie mam jednak kosteczki. Yy, a my potrzebujemy... W tej wersji chyba jeszcze nie było dżungli. Nie wiem, nie pamiętam. A będę musiał to sprawdzić, bo jeżeli jest, no to dosyć dużo drewna bym miał z takiego Timber Moda.
Więc w sumie by się opłacało przejść się do dżungli. Chyba jest, mi się tak wydaje, ale przypomina mi się, jakby to było dosyć późno te dżungle, ta dżungla weszła. W jeden trzy chyba? Może nie, a to jest jeden dwa trzy, o ile się nie mylę. Wersja, więc... Dobra, zjemy sobie, bo głodni się zaczynamy robić. Już nie mamy żarcia? W ogóle mamy mięsko. Mamy tam dosyć dużo. Dobra, yy, kurde, tak przed domem sobie to wszystko niszczę, chociaż w sumie dobrze, bo ja na razie tego nie chcę. Później może z tych sadzonek sobie zrobimy tutaj taki lasek nasz. A na razie to wszystko ścinamy. Dobra. Przejdzie to. Nie, no przepraszam, <laughs> że tak nic nie mówię, lecz no niestety jest dopiero ósma i ja tak ledwo co żyję. Więc lipa, dzisiaj mamy wtorek. Oj. Okej. Kurczę, jeden z was. Yy, to był chyba... Ziomerks do mnie napisał. Yy, umówi... Znaczy, nie umówiłem się jeszcze z nim, ponieważ no czekam jeszcze na tego drugiego yy, zwycięzcę, który wygrał ze mną udział w odcinku. Ale no czekam, aż napisze, no. Bo ja do niego napisałem, nie odpisuję ciągle. I, i nie wiem, jeżeli przez jeszcze około tydzień nie będzie dawał oznak życia, to, to, to po prostu wybierzemy drugą losową e, osobę z tamtego konkursu. Więc tak to działa. Okej, dosyć dużo, no, wystarczy chyba. E, co do tych rzeczy. Co do tych rzeczy. Co mam z nimi zrobić? Okej. Nie, dobra, na razie to walić wszystko. Tylko że... Nie, no to zabieramy. Okej. Wszystko. Wyplujemy. Jeżeli zabraknie, to oczywiście sobie tutaj... O, dodamy. szesnaście. Mało. Dobra, dwadzieścia cztery. Zobaczymy, czy wystarczy. W sumie wątpię. Chociaż nie, bo tu już dosyć dużo zrobiliśmy. Okej. Zrobiłem tej górę? Nie, nie zrobiłem. A właśnie, a i tak chyba cały sufit będzie w cobblestone'ie, więc... Nie ma to jakoś... Oj. Yy... Aj, wyrzuciłem tam te półpłytki.
Będą mi potrzebne. Popłytki, popłytki, popłytki. Dobra, mamy. <clears throat> O, okej. O. Dobra. Jeszcze tutaj sobie... Dobra, od razu już tutaj zrobię, bo, bo nie chce mi się, się tak z tym bawić. Za każdym razem. Yy, tutaj jest chyba zwykły, tak. Dobra. No, dobra, jeszcze dwie skrzyneczki. W sumie to nie najgorzej wygląda. Taki po prostu zwykły magazynek. Yy, ile tam mi brakowało? Dwie skrzynki, tak? Nie, cztery chyba. Tak, bo to po dwa te. Dobra, to weźmiemy. W sumie podoba mi się to, że tutaj jeszcze w tej wersji nie było tego. Yy, kolory się nie zmieniały tych, yy, tego drewna. Fuck. Oddaj. Dobra, porozstawiamy tutaj wszystkie pochodnie. Oj, tutaj jeszcze nie daliśmy tego. Okej. Eee, co do tego to nie. Tutaj jeszcze porozstawiamy. Okej. No ale teraz w sumie będzie trzeba oznaczyć yy, tymi tabliczkami, co, co wszystko oznacza. A w tej wersji no jeszcze nie, nie zrobiło to, że się, że, że się stakują. Więc w sumie lipa. O, S M S-a dostałem. Okej, dobra. Eee, tabliczki. A nie, lol, stakują się, fajnie. To dziwne w sumie. Chyba że tu jakiś mod jest na to wgrany, bo chyba od jeden trzy dwa zrobili właśnie, że można stakować, albo od jeden trzy jeden, nie pamiętam. Okej. Nie no, kurna, coś tak oszczędzam. Dobra. Po osiem tylko się stakują. Dobra i to. Okej, to tak. Yy, cobblestone'a tu walniemy. Chwilę, jak to zrobię? Dobra, już ogarniam mniej więcej. Cobblestone. No i stone. O to chodzi.
Cobblestone. Z tej strony. Eee, jak tu teraz zrobić? Co by tutaj można zrobić było? Eee, nie wiem. Hmm. Drewno, no niech będzie drewno. O, tak, sobie robię tabliczki, bo pewnie zapomnę, dlatego. Yy, tutaj będzie piasek i gravel. Piasek. No i razem z tym szkłem o to chodzi. Piasek. Yy, nie wiem, czy zrobić oddzielnie gravel. Znaczy na pewno tyle nie, nie zajmie nam piasek, no ale... Dobra, to zrobię tak. Gravel. A tu będzie po prostu... Z drugiej strony też usunę. A tu będzie po prostu szkło. Szkło. Okej. Stay. Eee, dobra, no to, to już mamy tak jakoś mniej więcej ogarnięte. Eee, te podstawowe rzeczy. E, tak, żelazo jeszcze w sumie zostało. No ale i tak mamy, no to napiszę tutaj wartościowe rzeczy. Eee, po dwóch stronach? Nie, nie po dwóch stronach. To będzie tak, wartościowe. Nie, po prostu napiszę minerały. Minerały. Oj. Minerały. Z tej strony. I co by tutaj jeszcze dać? Yy, narzędzia może. Narzę... Oj. Narzędzia. Z tej strony. Minerały, narzędzia, ok. Minerały, narzędzia są. Co by tutaj jeszcze dać? Yy, żarcie, jedzonko. Chwila. Jak to teraz zrobić? Bo będzie nie po kolei. Chyba że zrobię... O, wiem już. Jedzenie. Jedzenie napisałem. Jedzenie. A z drugiej strony będzie... Co tam mogę dać? Nie wiem. Inne. Różne inne rzeczy, no. Eee, co by tu dać jeszcze? Inne mamy ten. Z potworów w sumie by się przydało. Eee, drop z mobów.
Drop z mobów. I zostało nam jeszcze jedno i tu weźmiemy Thaumcraft. Znaczy różne, nie tylko Thaumcraft, różne nieznane rzeczy, których po prostu nie ogarniam, będę wrzucał w tamtą skrzynkę. Okej, yy, zobaczymy, czy o czymś zapomniałem. O, dawaj. Zobaczymy. Czy o czymś zapomniałem. E, te wszystkie Thaumcraft, to wszystko jest gdzie położyć. Dirt też, cobblestone też. Myślę, że wszystko ogarnie się. Dobra. Chyba już zaczniemy taką małą przeprowadzkę. Więc yy, właściwie tylko taki nudny odcinek yy, polegający tylko na przeprowadzce jakby. Znaczy no nie przeprowadzce, tylko nie wiem, zaczniemy od góry chyba. O. Polegający po prostu na tym, że będę wrzucał wszystkie moje materiały, minerały tutaj. Zaczniemy od góry. Yy, wiecie co? Nie lubię, jak jest w tych blokach. Ja myślę, że te bloki przerobię po prostu na ironowe. Bo i tak mamy bardzo dużo miejsca, a ja po prostu nie lubię, jak to siedzi w blokach. Tak już po prostu mam. Wiem, wiem, że to żadna różnica, ale ja nie, po prostu tego nie lubię. Yy, bookshelfy będę pewnie robił. Yy, wiecie co? W sumie to ja bym sobie już zrobił Enchanted Table. Bo nawet mamy materiały. Akurat chyba. Co? Obsidian Shelf? Ładnie. Nawet nie wiedziałem, że Thaumcraft ma takie rzeczy. Dobra, mamy Enchanted Table. Yy, musimy tu gdzieś zrobić pomieszczenie. Myślę, że to, to nie będzie duży domek, dlatego chyba już zacznę tutaj sobie robić takie pomieszczenie na Enchanted Table. Oj. Tak? Yy, tak, bo to będzie... Dobra, walniemy sobie tym. Okej, od razu lepiej. Dobra. To na razie tutaj zostawiamy, po prostu postawiłem pochodnie, żeby się na nic tutaj nie respiło. Eee, no i przeniosimy te wszystkie rzeczy. Eee, albo słuchajcie, no tak, może inaczej. Ja to sobie zrobię poza odcinkiem, eee, a my się zobaczymy w kolejnym odcinku. Wow. My się zobaczymy w kolejnym odcinku. Eee, mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie ocenić e, filmiku oraz dodać go do ulubionych. Eee, dobra, no to trzymajcie się, hej.